Rozpocznij nagrywanie. Dobra. Standardowo casual, infected. No i lecimy. Dobra, standardowo to. A i tak jesteśmy zombiakami, więc nieważne. Dobra, co z tym typem? O, widziałem cię. Hop. Jeden. Chodź tu, chodź, no chodź tu. A ja mam cela, to po prostu super. Ja mu nie odpuszczę, ty opa leczenie, dzięki. Gdzie jest tam ten bambik? O, nie, to jest, o, nie, to jest kolej. Jak tutaj pięknie, co nie? Patrz jak tutaj, patrz na tego Saturna. Czekaj, idę zobaczyć z innej perspektywy tego Saturna. O, ja to sobie na miniaturkę wezmę. O, perfekto. Print screen, ty, print screen. Zapisałem? Zapisałem chyba. O chłopie, taka miniaturka tego Saturna pięknego, tylko trzeba ją jakoś przyciąć ładnie. I dopiero wtedy, dobra. O, znowu dinner, ty. Ja muszę otwierać szerzej usta, żeby mnie jakkolwiek było słychać. Dobra, standardowo Mar to jest nasz ten... Na zombiaki, czyli na ten tryb. Chłop ma miecz, ja też mam miecz świetny. No kurde, kto tego flesza pierdzielonego walnął tutaj? <clears throat> Dobra, kto jest zombiakiem? O! Ty, ty, ty! A chłop ma laga, ty, chłop miał laga. Dobra, ty SMP? Ja z tobą grałem dzisiaj, ty stary. Nie. Wczoraj albo dzisiaj, nie wiem. Przestańcie tak napierdzielać, no. Ja idę na dół tam, a po ile... O kurde, ty, o kurde! Ty sobie miał pistolet, ty cheater. Hop. Dostał. Kurde, myślałem, że dostanie, ale on zaraz dostanie. Hop. No jak to nie dostał, no. O, już. Dobra, ostatnia gierka. A nie, to jest pierwsza, bo tamta była tak. Podczas wbiłem. Grał, nie, a to jest ta mapa, to... O, no to weźmy sobie retro Mali jest taki większy, więc no weźmy retro, ja pierdziel. Ta mapa jest strasznie mała, jak my mamy na niej grać w ogóle? Wy ludzie pomyśleliście?
Ludzie totalnie nie myślą w ogóle w tej grze. Halo. Halo. Bądź tutaj, tutaj, tutaj. No. Stary, uciekaj szybciej. Hop. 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 O, perfekto. Wejdę tam? Nie, nie wejdę. Ty tam jesteś zombie. Dobrze. Już cię nie ma. A to i tak da się wejść, no to ja. No to nie. Hop. Oj, no to nieźle wlazłem. O, ja cię wziąłem zombie, gdzieś. O kurde, ja stąd spierdzielam. Nie ma mnie. Nie ma mnie. Dzięki. Hop. Tam był zombie, on zaraz stąd wyjdzie. Nie ma cię tam. Ja cię tam widziałem, on jest tam. On jest tam, ja cię tutaj dorwę. A cię, to cię zabił. O, siema, ja cię widzę. Zabiliśmy SMP, ty to jednak prosem jesteś tą grę. Ty to jednak prosem jesteś tą grę, jednak ten SMP idzie. Czekaj, o kurde, stary, zostaw mnie. Kurde, mol. Dobra, o, siema. O kurde, no. Hop. No hop. Ja cię zaraz dorwę, chodź. Chodź. Ja proszę, pana. Kurczę, prawie. To innym jeszcze zabił, no to nieźle. Hop. Jeden leży. Leży, drugi, dziękuję. Ty to jednak jest dobry w tą grę. Tutaj jest jakiś pros. A, tutaj są bambiki. Potrzebuję skrzynki. Skrzynka była u góry. Hop. O, dostał, dostał. Delfin. My. Delfin, my. No czemu wy stoicie jak jakieś cioty na pasach? Dobry kill. Kurde, prawie. No idź. O, zaraz zabij go. No czy wy go zabić? Dobra, ja się tym zajmę oczywiście, bo wy oczywiście nie umiecie. No właśnie. Jak ja się już za to wziąłem, no to chłopie. Czekaj, what? O właśnie, też trzeba o nagrodach pomyśleć za punkty kanału.
Dobra, ty, tutaj jest nasza kampa. Chodźcie, ziomki, tutaj. O, dobrze, dobrze, chodźcie, dobrze. Ty, uwaga, bo któryś zaraz z nas będzie zombiakiem. Mi się zdaje, że to tam będzie jeszcze zombiak. Kto jest zombiakiem? O, tam jest, ty, góry gościu. Daj mu tam granata. Zombie za mną. O, dzięki, mordo, wy to jak jesteście super, mamy tam jest gościu. Już nie ma gościa. O, tutaj też idzie. Tutaj idzie, uwaga. A wy nieuważni jesteście, pajacy. No, co wy robicie tam? Specjalnie dajecie się kilnąć. Tam jest chyba nadal. O kurde, ty prosto. Dobra, przeładujmy sobie w razie czego. Tam jest leczenie, daj mi leczenie. Dobra, gościu zabrał mi leczenie. Ewidentnie gościu zabrał mi leczenie. Uj, to ma hołka. O kurde, ale dostał tym hołkiem tam. Granat. Bum. Bum. O ty kurde, zostaw tego. O kurde, bo SMP jest tym zombiakiem, więc wiadomo. O kurde. Nie, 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 nie. O, chodź tu SMP, ja cię zaraz dorwę. O! Dzięki. Triple kill. Tyk. Tyk, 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 tyk. Leżysz. No właśnie. Ja się tutaj ukryję, może lepiej. O, perfekto. Gość, który... O, no zaraz... No jak ty? A to machołkiem. Mnie trapnąłeś. Amore Field. Perfekt. Gdzie są typy? O, elo. <laughs> Zabiłem go. Jako ostatni ty. 150 expa. Nie, 1050. Weźmy na ostatni raz orbit. Sorry. Czemu? Dobra. Standardowo, cyk. Ciekawe kto będzie. Mi się zdaje, że ty będziesz zombiakiem. Ja cię już tutaj mam na celowniku. Ambiku. 5, 4, 3, 2, 1. No, nikt nie jest nas. O kurde, tam jest gdzieś. O, siema. Ja cię widzę, ja cię widzę. Hop, rzućmy granatka. O, ty, on się tu... O, ty! Prawie bym dostał tym hołkiem. Dobra, uciekamy stąd. Tomahawk.
Bum. Tam jesteś, ja cię widzę. Weźmy sobie tę granatę rzucimy. Gdzie mogą być jeszcze z tej strony? Ale bym dostał, ty. Weźmy tam granatka sobie. O, ktoś tutaj idzie. Elo. Double, ukradnę ci killa i jak się z tym czujesz teraz, pajacyku? Gościu wyszedł z gry. Pum, pum, pum. No właśnie. Pum. O. Uspokój się. Ja cię zaraz tutaj dorwę. Gdzie idziesz, co? No właśnie, dzięki za pomoc, panowie. Dzięki, dzięki. To jest ten pros. Dzięki za pomoc, proszę. Choć cię nie lubię, ponieważ niszczysz grę innym. Gdzie, co ty stoisz tutaj tak? Double kill. Opa. Jest gościu jakiś. Tam wrzucimy sobie granatka, bo tam jest ich dużo. Ja cię też widzę, ziomuś, no. No właśnie. Kolejny double kill. Triple kill. Headshot jeszcze w dodatku. O jedź, o ty gnoju, chodź. Ty, ile was tam jest? Pu, pu, pu. O kurde, ty, ja potrzebuję naboi. Dajcie mi jakąś skrzynkę z nabojami. Gdzie jest skrzynka z nabojami? Odejdź stąd. Dajcie mi skrzynkę z nabojami, no. Ty, oni są tutaj. O kurde, zostałem zabity właśnie. Przez jakiegoś bambiczka. Rzućmy sobie typowego tam tomahawka. Nie wiem, czy kogoś trafi. Może tak, może nie. Nie trafi. O kurde, ja cię widzę, ziomuś. Odchodź. Kurde, uratował cię jakiś debil. Haker jeszcze w dodatku. Trzeba wyczyścić mikrofonik. O kurde, co ja właśnie zrobiłem, ty. Dobrze, że mam to nagrane, ty. Ale to było perfekcyjne, ty chuj. Wyczułem tego chłopa. Czego tu gumki w ogóle? Tu jeszcze gumka nie jest złożona. Chłopie. Monarcha, ty. Monarcha. O, Pirate Cove. Ja mam 13 killi miałem, wow. To poproszę.
Dajcie mi wejść tutaj, no dajcie mi wejść. Ja zejdę tutaj standardowym sposobem, ty. Do góry, no, do góry. Tutaj zombiakiem z nas nikt nie jest, z nas nikt nie jest, to dobrze. Tutaj też nikt nie jest, tam są typy. No i granata przez ciebie zmarnowałem. Ja tu stoję, mi tu się nic nie dzieje. Jest super. Chodź tu, pajacyku, ja cię tam widzę. A ty jesteś ty z tym fajnym, śmiesznym hełmikiem. Zostaw tylko. No właśnie. Zostaw, zostaw tej tamtego. Granatka sobie lecimy. Idzie do mnie. Idzie do mnie, chodź tu. Prawie cię mają, ty. <laughs> Ja mam broń, która ma dużo naboi, ty. Więc mam jakąś przewagę. Tych gości próbował do mnie rzucić, strzelić, ty. Rzucić tym badziewem, tomahawkiem, no. O, sam wpadł do wody, ty. Ty, kogo ja tam zabiłem? Jakiegoś bambika ja tam tym zabiłem czymś. Ja... O, paty, granata nie zadziała. Jednak nie zadziała. Ale dostał, ty. Come on! No właśnie. Ja tu sobie stoję i... O, dawaj mi ammo boxa, ammo box. Ammo box, tam. Ty, nie muszę mi zabrać. Ty. Gdzie jest jeszcze jakiś ammo box? O, tu jest, a tam już zabili gościa. Dawać mi jakiegoś ammo boxa. Gdzie jest ammo box? Nie ma nigdzie ammo boxa, ty. Czekaj, to ja już będę kampił na niego gdzieś tutaj, o. I w razie jakby co, to jakby dostał, no to... Tylko czemu ty tam stoisz na miejscu tego ammo boxa? Op, granatka sobie lecimy. O, to uwaga, zaraz to tomahawk będę rzucać. O. Victory! Dobra. Opuszczamy jak na razie was, przyjaciele. Dobra. 2, 4. I zaczynamy.